Helikopter runął na pola. Na miejscu huk, dym i strach. Mieszkańcy wybiegli z domów. To cud, że nikt nie zginął w tej katastrofie. Cześć, tu Alicja z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Dzisiejszy materiał poświęcony jest dramatycznym wydarzeniom, które rozegrały się w mazowieckiej wsi Błaziny Górne. Mała miejscowość stała się nagle centrum akcji ratunkowej, gdy cywilny śmigłowiec spadł na pola uprawne. Do wypadku doszło we wtorek po południu, w spokojnej wiejskiej okolicy, która z dnia na dzień została sparaliżowana przez dramat w powietrzu. Według ustaleń służb ratunkowych, prywatny śmigłowiec próbował wylądować w okolicach miejscowości Błaziny Górne. Niestety, podczas podejścia do lądowania maszyna zahaczyła o linie energetyczne, co doprowadziło do utraty stabilności. Następnie helikopter runął na pobliskie pola uprawne, wzbijając czumeni kurzu i wywołując wstrząs, który usłyszeli okoliczni mieszkańcy. Świadkowie mówią o przerażającym huku i dymie, który unosił się nad miejscem zdarzenia. To brzmiało jak eksplozja. Wybiegliśmy z domu i zobaczyliśmy z daleka dym i płomienie. Potem była cisza, taka, która potrafi przerazić bardziej niż hałas, relacjonował jeden z mieszkańców. Na miejsce natychmiast skierowano wszystkie dostępne służby, straż pożarną, pogotowie ratunkowe, policję, a także pogotowie energetyczne. Ze względu na uszkodzenie linii wysokiego napięcia, teren musiał zostać błyskawicznie zabezpieczony. W akcji uczestniczyło kilka zastępów strażaków, którzy jako pierwsi dotarli do rozbitej maszyny i pomogli w ewakuacji poszkodowanych. Na pokładzie śmigłowca znajdowało się dwóch mężczyzn, pięćdziesiąt trzy latek i osiemdziesiąt latek. Obaj przeżyli wypadek, ale z obrażeniami zostali przetransportowani do szpitali w Radomiu oraz Starachowicach. Stan ich zdrowia jest obecnie monitorowany. Jak poinformowały służby, prawdopodobnym pilotem był młodszy z mężczyzn, pięćdziesiąt trzy latek. Zostało już potwierdzone, że w momencie katastrofy był trzeźwy. Dramatyzm sytuacji potęgowany był przez trudności w dotarciu do wraku maszyny, uszkodzone linie energetyczne stanowiły poważne zagrożenie. Mieszkańcy okolicznych domów ruszyli z pomocą jeszcze przed przyjazdem służb, ryzykując własne bezpieczeństwo. Dla wielu był to pierwszy raz, gdy zetknęli się z tak niebezpiecznym wypadkiem z udziałem śmigłowca. Obecnie teren jest całkowicie zabezpieczony. Trwają działania mające na celu przywrócenie pełnego bezpieczeństwa zarówno pod względem energetycznym, jak i logistycznym. Jeszcze dziś lub najpóźniej jutro rano na miejsce mają przyjechać eksperci z Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych. To oni przeprowadzą szczegółowe oględziny wraku, ocenią stan techniczny maszyny i spróbują ustalić, co dokładnie doprowadziło do tragedii. Czy był to błąd pilota, awaria techniczna, a może niewidoczne z powietrza przeszkody w terenie? Tego na razie nie wiadomo.
Jedno jest pewne, to wydarzenie wstrząsnęło całą lokalną społecznością. W Błazinach Górnych, niewielkiej i spokojnej miejscowości, takie rzeczy zdarzają się niezwykle rzadko. Dla wielu mieszkańców był to jeden z najbardziej dramatycznych dni w ich życiu. Dziękuję, że byliście dziś ze mną, Alicją z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Jeśli ten materiał Was poruszył, zostawcie komentarz, dajcie znać, co sądzicie o tym wypadku i nie zapomnijcie subskrybować kanału. W takich historiach liczy się każda informacja i każda ludzka reakcja.